No i mamy wyniki obdukcji silnika, dokładniej otworu spustowego oleju. Se Państwo wyobraźcie, zobaczycie to na osobnych ujęciach, że szanowni super kurna specjaliści z wojska wkręcili za dużą śrubę w otwór spustowy i w ten sposób popękał kołnierz tego otworu. To będzie zawsze ciekło.
Rozmiar śruby, widzisz, dwunastka. Korek spustowy to dwunastka.
No, a tu mamy?
trzynaście sześćdziesiąt cztery.
Nie, super. Zajebiście, po prostu zajebiście, panowie. Gratulacje warsztaty wojskowe. Gratulacje kompania samochodowo-czołgowa. No i niestety musimy zdemontować po prostu cały silnik, bo inaczej się tego nie da zrobić, poprawić ich naprawdę debilnego błędu i głupoty.